Podpisałem umowę z wykonawcą na kapitalny remont pomostu dla łódek. Klub Knaga co roku w okresie wiosenno-letnim, ale również i początkową jesienią organizuje czy to zawody, czyli regaty żeglarskie, czy też prowadzi szkolenie dla młodych adeptów tej sztuki, głównie dla dzieci i młodzieży, którzy chcą się czymś zająć, odejść od komputera, wyjść z domu, zrobić coś pożytecznego, zająć się sportem. Jest to kolejna nasza propozycja wspólnie z organizacją pozarządową na dobre spędzenie czasu wolnego, na zainteresowanie się daną dziedziną sportu. I klub takie zajęcia organizuje od wielu lat co roku. My też kupujemy łódki co roku jako miasto dla klubu. W tym roku kupiłem 3 Optymisty. Co roku gdzieś ta infrastruktura jest rozbudowana. Klub angażuje również własne siły i środki. To są społecznicy, którzy bezpłatnie angażują czas i czasami własne pieniądze i umiejętności, żeby ten klub i infrastrukturę rozwijać, no ale z pomostem sobie po prostu nie dali rady, no bo to musi zrobić fachowa firma. W związku z tym zrobiliśmy dokumentację i ogłosiliśmy przetarg, ogłosiłem przetarg, zgłosiła się firma i dzisiaj rozpoczynają pracę. To też jest dowód na to, że my pracujemy cały rok, że to nie jest tak, że tylko w sezonie wiosenno-jesiennym, od wiosny do jesieni, a w zimę to urząd nic nie robi. No robi i inwestycje są jak widać prowadzone. Jeszcze przed świętami wykorzystujemy każdy jeden dzień do Sylwestra, aby tą infrastrukturę nie tylko sportową, ale każdą jedną w gminie rozwijać i potem po 1 stycznia od drugiego znowu idziemy pełną parą. No i tam dzisiaj już przyjechał sprzęt, przyjechali ludzie, będą rozbierać to, co jest u góry, będą wzmacniać pale, będą, krótko mówiąc, zbudują praktycznie od nowa nowy pomost, który będzie służył już na lata klubowi żeglarskiemu Knaga.
No i to kolejny pomost, który powstaje na Jeziorze Nowogardzkim, bo w tym roku już jeden, taki pływający, przy którym się właśnie znajdujemy, powstał.
Powstał dzisiaj, robiliśmy odbiór techniczny, jest firma, która odebrała i jak Państwo widzicie, całkiem nieźle się prezentuje. Nieduży, ale chciałem go pociągnąć jeszcze bardziej, przepraszam za kolokwializm, bardziej do jeziora, wydłużyć go, no ale niestety przepisy mówią, że jeżeli chcemy wydłużyć pomost, no to procedura administracyjna nam się o kolejne pół roku czy rok wydłuża. Więc nie chcieliśmy już to brnąć, mieszkańcy pytali, kiedy będzie. Zrobiliśmy takie, jakie nam przepisy pozwalały, ale myślę, że jest fajny, jest pływający, jest dobrze zaimpregnowany, ma ławeczki, ma oświetlenie, co daje poczucie bezpieczeństwa, ma barierki, więc mam nadzieję, że nikt też tam nie wypadnie przez ten pomost do wody, choć tutaj jest akurat płytko. No ale przede wszystkim inwestujemy w nasze jezioro, inwestujemy w turystykę, inwestujemy w spędzanie wolnego czasu przez mieszkańców, bo przecież jesteśmy nad jeziorem.
Mamy za sobą plac zabaw, mamy kąpielisko, mamy 3 boiska do piłki siatkowej, mamy zjeżdżalnię, mamy stół do tenisa stołowego, mamy kort tenisowy, mamy skatepark, mamy 3 boiska do koszykówki, boisko do piłki ręcznej, do piłki nożnej, jest boisko letnie do badmintona. Jest naprawdę w tym miejscu dużo takich obiektów, na których można na sportowo i przyjemnie spędzać czas. I to jest kolejny właśnie taki obiekt, który pozwoli, żeby mieszkańcy przyszli, wypoczęli, posiedzieli, złapali trochę świeżego powietrza. No i robimy to po prostu dla mieszkańców. Oni tego oczekują, chcieli tego, a ja uważam, że mieszkańcy to są moi pracodawcy i to są ci, którzy wyznaczają kierunki działania gminy, a ja jestem po to, żeby to realizować.
Chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo dzieci, które uczą się tutaj sztuki żeglarskiej w klubie. Natomiast pomost, który jest obecnie, który widać za nami, no warunki atmosferyczne nie sprzyjają temu, żeby przetrwał nie wiadomo jak długi czas. Natomiast dzięki współpracy klubu z burmistrzem udało nam się porozumieć na tyle, że no, pomost zostanie wyremontowany, a my nie będziemy się martwić, czy dzieci całe i zdrowe z tego pomostu zejdą, bo w tej chwili może być różnie.
Ilu młodych adeptów sztuki żeglarstwa tutaj trenuje z wami?
W tej chwili <clears throat> mamy, no, przychodzi stale 18-20 dzieci, z tym, że co roku robimy kursy dla nowych adeptów i to jest od 25 do 30 dzieci. Takie kursy odbywają się w przeciągu 10 dni, przeważnie w lipcu. Co prawda nie wszyscy potem angażują się, ale jeżeli zostanie z tego jeden, dwóch czy nawet trzech młodych żeglarzy, to się z tego cieszymy, bo mamy nabór, prowadzimy te szkolenia od 8 lat i w zasadzie wyszkoliliśmy, udział wzięło prawie 300 dzieci. No to jak na Nowogard to jest bardzo dużo.
Więc szczególnie cieszę, że już jeszcze w tym roku będzie gotowy ten pomost.
No zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. No, nie będziemy musieli na początku sezonu martwić się właśnie o bezpieczeństwo dzieciaków. Poza tym niewątpliwie jezioro jest niesamowitą wizytówką Nowogardu i upiększanie tej wizytówki razem we współpracy z burmistrzem, z urzędem, myślę, przyniesie owoce tego.